Cześć, z tej strony Marzena. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kolejną perłę z mojego gabinetu osobliwości. Sylwetkę projektanta, który był, myślę, że jednym z najbardziej niesamowitych projektantów mody. Był osobą, która robiła dramatyczne pokazy, była prowokująca, zmuszała do myślenia. Jego projekty były na wielu poziomach symboliki, odniesień do życia, zwłaszcza do tych trudnych tematów, które tak chętnie wypieramy i udajemy, że pewne rzeczy nie istnieją. A mianowicie chciałabym Wam dzisiaj przedstawić Aleksandra McQueena. Zapraszam. Alexander McQueen urodził się i mieszkał w Londynie, a niestety w jednej z takich gorszych dzielnic, gdzie bardzo mocno został wychłostany przez życie, doświadczał przemocy, widział dużo przemocy wobec kobiet. Na tej podstawie potem powstały jego pierwsze kolekcje, w których pokazywał taką brutalność świata połączoną z pięknem. Ale chciałabym się skupić, dwa, trzy zdania powiedzieć o początkach jego kariery, gdyż on miał dużo sióstr, dla których szył pierwsze swoje stroje. Potem udało mu się dostać na bardzo prestiżową ulicę w Londynie, Savile Row, która słynie z szycia garniturów i to takich z najwyższej półki. I tam zdobywał swoje rzemiosło, które potem wykorzystywał w pięknie skrojonych projektach. Następnie został zatrudniony jako projektant w Givenchy, w jednym z prestiżowych domów mody, gdzie tworzył swoje pierwsze kolekcje. Ale ja dziś chciałam się skupić na jego pracy, jego autorskiej pracy, gdyż on później otworzył już swoją markę modową pod własnym nazwiskiem i chciałabym Wam dzisiaj pokrótce przedstawić dwie jego najpiękniejsze kolekcje. I zaczynamy od pierwszej. Moją najbardziej ulubioną kolekcją jest e, kolekcja Plato's Atlantis, czyli Atlantyda Platona, która, w której on chciał zawrzeć przekaz e, tego, co się z nami stanie, gdy podniosą się wody, gdyż mamy globalne ocieplenie, lodowce topnieją, wody się podnoszą na świecie i to go zainspirowało do tworzenia takiej historii Atlantydy i zastanawiania się nad tym, Jak człowiek może ewoluować, gdy ta woda nas zaleje. I ta kolekcja jest pokazaniem takiego człowieka amfibii, inspirowana tym, jakbyśmy mogli być właśnie takimi mieszkańcami zalanej Atlantydy. Na jego strojach widać dosyć takie organiczne, morficzne kształty. Stroje są wykonane z takich metalicznych łusek i koralików, które bardzo nawiązują do rybiej skóry, oraz fryzury, które są zaprojektowane do tej kolekcji, oraz buty są bardzo charakterystyczne, bardzo takie obłe kształty. Wielu, wielu osobom nie podobała się ta kolekcja, bo jest bardzo szokująca, mi się strasznie podoba. Nawet Alexander McQueen zanurzył się w zbiorniku z wodą pokazać tą całą symbolikę tej kolekcji. Uważam, że jest bardzo głęboka i przepiękna, przepięknie skrojona, kolory, to wszystko jest po prostu absolutnie niesamowite. Czyli była to taka jego wizja odwróconej ewolucji. Drugą kolekcją, którą chciałam się z Wami podzielić, jest Romantic Gothic, czyli romantyczny gotyk, bądź romantyzm gotyku. Myślę, że tak też to można przetłumaczyć. Jest to kolekcja zaprojektowana przez McQueena, inspirowana moim też ulubionym artystą, scenarzystą Timem Burtonem i jego filmami, głównie Edwardem Nożycorękim i Batmanem. Kolekcja jest dosyć mroczna, oparta na czarnych, skórzanych teksturach, a jednocześnie ma w sobie taki wyniosłość i dramatyzm gotyku. McQueen twierdził, że zaczyna się od mroku, z którego potem wyrasta piękno, i połączenie tych dwóch kontrastów, szczęścia, smutku, śmierci, życia, walki pomiędzy dobrem a złem tworzy pewien upgrade, pewną wzniosłość, która wynosi sztukę na wyżyny. No, kolekcja jest niesamowita, jest imponująca, jest przepiękna, jest majestatyczna. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć o symbolice perły. Perła e, w takim potocznym e, znaczeniu jest symbolem łez. Nawet mówi się, że jak zerwie się naszyjnik z pereł, te perły się rozsypią po podłodze, to rozleją się łzy. Perła ma też drugie znaczenie, takie już bardziej e, alchemiczne, znaczenie transformacji. Transformacji brudu, czegoś, czego się nie chce, w piękno. Bo nie wiem, czy wiecie, to wzięło się stąd, że perły wytwarzają się w ten sposób, że gdy do muszli dostanie się kawałek zanieczyszczenia, jakiegoś brudu, E, zaczyna się wtedy wytwarzać masa perłowa dookoła tego e, zanieczyszczenia i w ten sposób powstają perły w naturze. Niesamowite, co? Alexander McQueen wykorzystywał ten motyw, nie wiem czy świadomie, czy nieświadomie w swoich projektach. Myślę, że był bardzo zdolnym projektantem, wręcz jednym z mistrzów, więc na jakimś stopniu świadomości zdawał sobie z tego sprawę.
No i to tyle. Tyle chciałam Wam opowiedzieć o jednym z moich ulubionych projektantów. Mam nadzieję, że podoba Wam się to, co zobaczyliście i Alexander McQueen poruszy coś w Was głębszego. I tego Wam życzę. Cześć.